Witam w kolejnym książkowym materiale, który jakoś tak dziwnie zmienił się z jednego typu film w drugi. Nikt nie wie, co się wydarzyło. Żaden. Bowiem przygotowałam się do kolejnego wrap-upu, czyli podsumowania czytelniczego. Jednocześnie byłoby to podsumowanie maratonu z wybrednym Instagramem, który odbył się jakiś czas temu. I podczas tego maratonu zagłosowaliście, że będziemy czytać książki, które mają okładki w ciepłych odcieniach. I jak tak teraz patrzę na te książki, które tutaj zebrałam, przeczytane, to okazuje się, że nawet te czytane poza maratonem <laughs> mają okładki w ciepłych odcieniach z naciskiem na czerwień i róż. I żeby tego jeszcze było mało, akurat się niedawno świeżo pofarbowałam znowu, także wyszło na to, że powstał nam mały challenge pod tytułem Czytam książki pod kolor moich włosów. <laughs> Clickbait. No ale dobra, przechodzimy do rzeczy. Zacznijmy od Ja cię kocham, a ty miau. No dobra, to jest pomarańcz, nie czerwień, ale nadal jest to ciepły odcień. To jest książka, którą ja mogę z czystym sumieniem polecić osobom, które rozpoczynają swoją przygodę z audiobookami, bo ja właśnie słuchałam ją w wersji audiobook, bo naprawdę słuchanie tego to jest sama przyjemność. Jest to komedia kryminalna, w której główna bohaterka jest artystką i będzie brała udział w pewnego rodzaju konkursie, który może się kojarzyć trochę z Willy Wonką. W konkursie, podczas którego dziwnym zbiegiem okoliczności zaczynają ginąć kolejni uczestnicy. I o ile fabularnie jest to takie se, to o mój Boże, ta narracja! Bo zapytacie, skąd ten tytuł? Otóż tytuł jest stąd, że naszym narratorem jest kot. Kot, który nie dość, że ma na imię Lord, to jeszcze totalnie czuje się lordem. I to słychać w narracji. Ja prawdopodobnie czytając ją w wersji papierowej, większość fragmentów uznałabym za kiepskie, za infantylne, za coś w stronę słabej parodii, ale polecam to jako audiobook, bo pan Leszek Filipowicz czyta to tak wspaniale. <laughs> Też chciałabym tak czytać. To po prostu słychać w tym rasowego kota. Słychać taką litość w głosie tego lorda, który tak patrzy właśnie z tą litością, z pogardą na gatunek ludzki. Gdzieś się wkradnie jakieś znudzone ziewanie, ta intonacja, akcentowanie, takie olewanie sobie wszystkiego. A co tam, że tu jakiś truposz leży z nożem w piersi, jakby nieważne, niech on się przesunie, bo mi zagradza drogę do jedzonka. Naprawdę genialne, ja się czułam, jakbym siedziała w głowie takiego arystokratycznego kota z rodowodem i o ile, tak jak mówię, fabularnie było to takie se, to spędziłam przy tym naprawdę wspaniałe godziny. <laughs> Więc jeżeli będziecie chcieli kiedyś spróbować swoich sił z audiobookami i będziecie mieli wybrać jeden, jedyny audiobook, z którym spróbujecie zacząć tę przygodę, to ja Wam polecam właśnie Ja cię kocham, a ty miau. Następnie sięgnęłam po kontynuację przygód Stefanii Plum, czyli po Po drugie dla kasy od Janet Evanovich, pierwszą część tej serii. Jak upolować faceta, po pierwsze dla pieniędzy. Mogliście też oglądać. Bardzo lubię aktorkę, która w tym grała i kompletnie nie pamiętam, jak ona się teraz nazywa, ale to jest ta z 27 sukienek i z chirurgów.
Tyle wiem. <laughs> To jest coś, co czyta się jak film sensacyjny, z nutką komedii, z nutką romansu, bo nasza główna bohaterka jest łowcą nagród, więc sprowadza policji różnych przestępców. Jest też policjant, w którym dziewczyna powoli się zakochuje, chociaż on to jest taki cwaniak z ciętym językiem, taki typowy bad boy. Każdy tom jest teoretycznie o czymś innym, ale jednak sprawy prywatne głównej bohaterki są powiązane na przestrzeni tych poszczególnych tomów, a tych tomów jest łohoho i jeszcze więcej, chyba 20 kilka. <laughs> Nie wiem, co to będzie czytał. Więc mi to tak całościowo przypomina takie seriale typu W11, Sprawiedliwi, Kryminalni, <laughs> tylko z lepszym poziomem aktorstwa. No i co, jest dużo jakichś tam przekleństw, są pościgi, strzelaniny, jest bardzo dużo humoru, ciekawe postacie. Nie jest to nic wyjątkowego, to jest takie lekkie, przyjemne na odstresowanie. Ja właśnie po to sięgnęłam w momencie, kiedy miałam taki kryzys czytelniczy i nie miałam na nic ochoty. Tak po prostu, żeby przez to przejść. I nie jest to nic wyjątkowego, ale czyta się miło. Potem sięgnęłam po kolejnego audiobooka, było to Nomen Omen od Marty Kisiel. I ja mam ogromny problem z takim całkowitym pokochaniem twórczości tej pani, bo często odnoszę wrażenie, że to jest przerost formy nad treścią. Ja to czytam, zachwycam się wyobraźnią autorki, tym, jakie postacie stworzyła, humorem, jakimiś nawiązaniami do popkultury, do literatury, językiem ogólnie, bo autorka ma niesamowity styl. Zapamiętuję jakieś zabawne teksty typu człowiek człowiekowi, panią z dziekanatu. Ale jednocześnie okazuje się, że fabuła tej książki przeszła gdzieś całkowicie obok mnie, że ja się nie za specjalnie związałam z całą historią, żeby nie powiedzieć, że nie bardzo wiem, co tam się wydarzyło. I kompletnie przestaję się orientować, tym bardziej, że niemal każda książka autorki zaczyna się jakoś tam, a nagle pojawiają się elementy fantastyczne i pojawiają się historie rodzinne. Jeszcze się okazuje, że te książki są między sobą powiązane, więc trochę zaczynam głupieć. I na przykład w wypadku Nomen Omen ja nie bardzo umiem Wam powiedzieć, o czym ta książka była. Bo powiedziałabym, że zaczęło się o tym, że przyjeżdża sobie dziewczyna do jakiegoś tam takiego małego miasteczka, gdzie ma, powiedzmy na stacji, nie wiem, czy tak to można nazwać, ma mieszkać u jakiejś kobiety starszej, ale potem wchodzą w to elementy fantastyczne, wchodzą w to jakieś podróże w czasie, nawiązania do wojny. Dzieje się bardzo dużo, ale ja nie bardzo wiem, na co mam zwracać uwagę. Bardzo często skupiam się nie na tym, co trzeba i ogólnie nie umiem ocenić książek tej autorki, bo za styl dałabym piątkę. Za fabułę samą w sobie napisaną innym stylem, gdybym wiedziała, że taka będzie fabuła, pewnie też dałabym piątkę, ale w momencie, kiedy to się wszystko łączy, to właśnie jest ten przerost formy nad treścią i ja Trochę się w tym gubię. Jak tak sobie myślę, to ja chyba nigdy nie czytałam, przynajmniej świadomie, nie czytałam żadnego reportażu. Więc sięgnęłam po twórczość Justyny Kopińskiej, która jest bardzo zachwalana i wysłuchałam znowu w formie audiobooka, więc jakby ten film mógłby mieć kolejny temat, kolejny tytuł, słucham tylko audiobooków. <laughs> Wybrałam Z nienawiści do kobiet. I powiem Wam, że to jest ciężki kawałek literatury, bo tu każdy rozdział jest tak jakby takim reportażem i dotyczy innej sprawy. Raz mamy sprawę morderstwa, raz mamy księdza, który molestował dziewczynki, raz mamy Violettę Villas. To są całkiem różne historie i każda z nich na pewno na każdego z nas inaczej będzie oddziaływać. Każda z nich jest tak jakby osobnym odcinkiem jakiegoś programu typu Uwaga. Więc tu ciężko jest mi też ocenić, no bo wiadomo, że nie każdy reportaż do mnie dotrze, nie każda historia, nie każdy ten artykuł dziennikarski, ale z całą pewnością mogę powiedzieć, że jest to mocne i że niestety odbiera to wiarę w ludzi. Wiecie, chciałoby się wierzyć, że ludzie są dobrzy, a po przeczytaniu takiej książki ma się wrażenie, że nikomu nie można zaufać, że nawet osoby, które właśnie darzy się tym największym zaufaniem, że mogą nas niejako zdradzić. Ja osobiście zaczęłam się zastanawiać jakby, czy jest ktoś, do kogo się <laughs> faktycznie można zwrócić o pomoc, komu można zaufać i uwierzyć i jak być w stanie całkowicie się otworzyć przed drugim człowiekiem, jeżeli tak naprawdę nie wie się, co ten człowiek ma jakby w zanadrzu. To kolejna książka z oceną, której mam problem, ale na pewno wywarła na mnie duże wrażenie i na długo zostanie w mojej pamięci i myślę, że jeszcze sięgnę po inne reportaże. No i potem postanowiłam, że po tych trudnych tematach trzeba się troszeczkę rozluźnić i sięgnąć po coś lżejszego. No i sięgnęłam po Sarah J. Maas, Księżycowe miasto, Dom Ziemi i Krwi, część pierwsza pierwszego tomu. Tak naprawdę nie wiem, czy powinnam kwalifikować to jako przeczytaną książkę, ponieważ u nas w Polsce ta seria została podzielona na... Znaczy seria. Pierwszy tom został podzielony na dwie części, bo jest jeszcze to. I to razem to jest zagraniczny pierwszy tom. A ja przeczytałam na razie tylko to, więc można powiedzieć, że przeczytałam pół książki, ale whatever. Pasuje mi, bo jest czerwona. <laughs> No i mamy tutaj urban fantasy skierowane do dorosłego czytelnika, co Sarah J. Maas podkreśliła, dodając na każdej stronie kilka przekleństw. Wiem, że niektórym to przeszkadza, jakby ja jakoś tak, wiecie, stwierdziłam, że okej, jest książka dla dorosłych, ludzie przeklinają, spoko, nie przeszkadza mi to, dopóki ktoś z zewnątrz nie zwrócił mi uwagi, że jest tutaj dużo przekleństw, to nawet nie zwróciłam ja sama na to uwagi. Ale zdałam sobie sprawę, że tak naprawdę gdyby wyciąć stąd te przekleństwa, to wyszłyby z tego jakieś dwory czy inny szklany tron, także typowa Sarah J. Maas. Jak wiecie, ja za tą autorką nie przepadam, co jeszcze pewnie niebawem podkreślę. Tu jest właśnie, jak mówiłam, urban fantasy typowe, są różne postacie typu stwory, czarownice, nimfy, wilkołaki, wampiry, ble, ble, ble. No i współczesny świat, w którym niestety od początku zaczęłam się troszeczkę gubić, bo jesteśmy w niego wrzuceni, zasypani informacjami. Potem zaczęło mi się to układać, ale nie powiem, żebym się z kimś zżyła, tym bardziej, że główna bohaterka bardzo mnie irytowała, ponieważ zginął jej ktoś bliski i ona tu niby ma traumę, ale pójdzie sobie zrobić paznokcie i nie pomoże policjantom, bo policjant, który prowadzi tą sprawę, to jej nie lubi i ona go nie lubi, więc nie będzie im pomagać szukać tego, kto to zrobił. Jakby, wiecie, nie rozumiem sposobu myślenia tej dziewczyny. Chce znaleźć tych morderców czy nie? Jest jej przykro czy nie? Nie wiem, no nie jestem w tym zakochana. Przeczytam tą drugą część, bo podobno jest lepsza, bo przez to, że to był jeden tom, to tu niby mamy taki wstęp do historii, a cała akcja rozpocznie się w tej niebieskiej książce, ale niebieska książka nie pasowałaby mi do dzisiejszego filmu, więc jej jeszcze nie przeczytałam. Taki był mój zamysł, z góry oczywiście. I kolejny audiobook, taka jestem szalona, Szeptucha od Katarzyny Bereniki Miszczuk. Ja jak usłyszałam, o czym jest ta książka, to na początku miałam takie mech, bo nie moja tematyka, ale potem stwierdziłam, że jest to bardzo oryginalne. Bowiem Szeptucha jest, zależy jak na to patrzeć, albo współczesną wersją Mieszka pierwszego, chrztu Polski, Dobrawy i tak dalej, albo taką historią, co by było, gdybyśmy wtedy nie przyjęli tego chrztu, gdyby Mieszko pierwszy miał magiczne moce. <laughs> Brzmi to dziwnie, ale mega podoba mi się oryginalność, pomysł na tę historię. Niestety z wykonaniem jest troszeczkę gorzej. A głównie chodzi o główną bohaterkę, która jest naszą narratorką i która mnie wnerwiała i jest głupia jak but. Ona jest studentką, ma tam, nie wiem, 20 czy 20 kilka lat, tymczasem zachowuje się jak piętnastolatka i myśli jak piętnastolatka. Jak zobaczy chłopaka, to Boże, jaką on ma klatę. O Boże, mógłby chodzić całą dobę bez koszulki. A potem wyśmiewa kogoś, kto jest zakochany. Jak przychodzi jakiś starszy pan, to ona się go boi, a jak przychodzi facet z siekierą, to już nie, to spoko, to jest cool gość. A co więcej, jak mówiłam, jest studentką medycyny, tymczasem na tej medycynie niespecjalnie się zna. Jak ktoś ma rozszerzone, zwężone źrenice, to w ogóle nie bierze pod uwagę, że to może być kwestia światła, tylko od razu szuka jakichś chorób. Co więcej, bardzo boi się kleszczy i to jest mniej więcej zaznaczone co 3 strony, jak ona się boi kleszczy i że co z tego, że ją goni jakiś wampir czy inny demon, ona nie wejdzie w te krzaki, bo tam są kleszcze. Ona może zginąć z ręki wampira, byle tylko to nie była bolerioza. Nie, naprawdę jest mi po prostu przykro, bo pomysł był genialny, ale charakter tej głównej bohaterki sprawił, że ja się nie mogłam skupić na treści, na fabule, na tej całej historii tego Mieszka. Nawet nie mogłam się skupić na tym, kto tutaj jest zły i kto się okaże zły i w ogóle. Nie, jakby nie, bo kleszcze. Jest mi tak przykro.
O kolejnej książce nie będę się zbytnio rozgadywać, bo powstał na jej temat odrębny film, ponieważ przeczytałam w wersji e-book na Legimi. Może pora z tym skończyć. To jest książka, o której zrobiło się swojego czasu ostatnio bardzo głośno na polskim Bookstagramie. I ja niestety bardzo się na niej zawiodłam. Co więcej, w ogóle będzie ekranizacja na Netflixie, nie wiem, czy wiecie. Także też jestem ciekawa, czy ta popularność tej książki nie pójdzie jeszcze dalej. Ale problem z nią jest taki, że zapowiadał się bardzo fajny thriller skręcający w stronę horroru, bo jest sobie para, która jedzie samochodem, rozmawia, tam toczy jakieś psychologiczne pogawędki między sobą, metaforyczne i filozoficzne. Jadą tam do rodziców, gdzieś tam zwiedzają i w międzyczasie dzieje się dużo różnych dziwnych rzeczy, jacyś ludzie ich obserwują, gdzieś w domu pojawiają się jakieś obrazy, gdzieś jakaś krew, gdzieś był jakiś brat tego chłopaka, i o którym nie ma widu, nie ma słychu, rodzice są dziwni. Dziwne rzeczy, fajne rzeczy, tylko autor spartolił zakończenie. W związku z czym ja tutaj nie będę więcej mówić, odsyłam Was do tego filmu, będzie w kartach, będzie w opisie. No, pomęczcie się razem ze mną, przeczytajcie, będzie fajnie. No i kolejna książka, na którą był ogromny hype, więc ja już wiem, że jak jest hype na jakąś książkę, to mam jej nie czytać. I jest to Red, White and Royal Blue. Ja czytałam w wersji polskiej, za chwilę powiem co do tłumaczenia i u mnie zachwytów nie będzie. I to nie chodzi o to tłumaczenie. Fabuły chyba nie muszę Wam opowiadać, mamy tutaj romans między pierwszym synem Ameryki a księciem Walii. Więc książka bardzo na czasie, jeżeli chodzi o Pride Month. I o tej książce było mnóstwo zachwytów za granicą i potem w Polsce, chociaż w Polsce troszeczkę mniej ze względu na to, co się podobno wydarzyło z tłumaczeniem. Bo zarzuca się polskiej wersji, że bardzo zmieniła tłumaczenie, że tłumacz, redaktor, ktoś się nie popisał, że było przetłumaczone nie to, co trzeba, nie tak jak trzeba, te rzeczy, które powinny być przetłumaczone, to zostały po angielsku, że niektóre tłumaczenia zmieniły sens zdań. I teraz tak, ja nie czytałam wersji oryginalnej, więc nie mam porównania i nie mam pojęcia, jak te różnice są duże. Oceniam to, co dostałam. Po drugie, ja nawet niespecjalnie oceniam to tłumaczenie, to znaczy ja skupiam się na książce jako całości, na jej fabule, na kreacji bohaterów, a nie na pojedynczych zdaniach. I wydaje mi się, że nawet jeżeli jakieś zdania były źle przetłumaczone, że nawet jeżeli gdzieś tam było napisane hał hał, gdzie być nie powinno, to nie zmienia to mojej oceny całego pomysłu na fabułę i całej kreacji bohatera. Jakby jedno słowo na to nie wpływa. Ja przede wszystkim spodziewałam się, że tutaj będzie większy nacisk na politykę, na to, czy właśnie takie osoby w kraju mogą być homoseksualne, jak to zostanie przyjęte przez społeczeństwo, jak polityka na to zareaguje i takie rzeczy tutaj są, ale w drugiej połowie książki. Tymczasem pierwsza to jest głównie romans, to są takie podchody między jednym i drugim, to jest troszeczkę odkrywanie tożsamości, no dobra, to było okej. I ja jako osoba, która nie przepada za erotykami, stwierdza, że jest tutaj bardzo dużo scen erotycznych, a tak naprawdę przez pierwsze pół książki każde spotkanie między dwójką głównych bohaterów kończyło się sceną erotyczną lub też aluzjami seksualnymi. I tego było mnóstwo. Za dużo, jak na mój gust. W związku z czym pierwsza połowa kompletnie mi się nie podobała, spodobała mi się druga połowa. No ale niestety nie będę oceniać tylko połowy książki. A jeszcze mogę zaznaczyć, że ta książka jest nasiąknięta odwołaniami do popkultury i kultury, o czym też nawet nie tyle wspominałam, bo nie powiedziałam tam ani słowa, ale ja Wam pokazałam, jak dużo tutaj jest kultury, więc jeżeli macie minutkę, to odsyłam Was do tego filmu w karcie i w opisie. Tak, popkultura tutaj po prostu wypada między stron, dosłownie. To bardzo dobre sformułowanie, biorąc pod uwagę, co zrobiłam w tym filmie. <laughs> Następnie sięgnęłam po kolejnego audiobooka i również mam ogromny problem z oceną tej książki. Jest to książka Marcina Wichy, Jak przestałem kochać design. Ja w poprzednim wrap-upie opowiadałam Wam, że czytałam rzeczy, których nie wyrzuciłem i ta książka niezbyt mi się podobała. Design podobno ma oceny jeszcze gorsze, tymczasem ja, co zaskakujące, jestem z niej bardziej zadowolona niż z rzeczy. Wydaje mi się, że to wiąże się z tym, że rzeczy dotyczyły ogólnie ludzi i naszych wspomnień, naszych najbliższych, więc chcąc nie chcąc dotyczy to każdego człowieka. Tymczasem ta książka o designie wydaje mi się skierowana do węższej grupy, ponieważ tam autor faktycznie opowiada o designie, o wzornictwie, o projektowaniu, grafice użytkowej, z tym, że nie w taki techniczny sposób, jak coś zrobić i co kliknąć w Photoshopie, tylko odnosząc się do swojej przeszłości, do swojego ojca, do tego, jak coś powstawało, jak ludzie reagowali na dany produkt, na dany plakat. I zasypuje nas takimi też, powiedziałabym, błyskotliwymi spostrzeżeniami, typu, że na przykład jojo było uważane za bezmyślną zabawkę, tymczasem teraz nie ma takich zabawek, bo teraz zabawki zawsze na coś wpływają, albo pozytywnie, albo negatywnie, nie ma nic, co jest nijakie. Czy na przykład jakieś tematy związane ze szkołą plakatu, czy z mieszankami wedlowskimi, w których ludzie lubili tylko pieroty i bajeczne, więc firma stwierdziła, to może zróbmy paczkę, mieszankę, która będzie tylko pierotami, <laughs> co już nie jest mieszanką. Więc wydaje mi się, że to jest pozycja, która przemówi do dwóch grup, albo do osób, które faktycznie siedzą, interesują się, są z wykształcenia grafikami, projektantami lub zajmują się tym zawodowo, po prostu będą chciały spojrzeć na to z takiej trochę perspektywy historycznej i nie takiej technicznej, w którym pokaże się, jak na przykład kolor fontu wpływał na odbiór, albo też do takich osób, które żyły w tych czasach tam Komunizmu, socjalizmu, bo na tym głównie skupia się autor i które będą pamiętać te wszystkie przedmioty i będą wspominać, że o, faktycznie witamina C miała kiedyś takie zamknięcie i z czym to się kojarzyło, czego już teraz nie ma. Więc wydaje mi się, że po prostu ja się gdzieś tam w tej grupie znalazłam i mi się to całkiem podobało. Może nie było idealnie. Wydaje mi się, że to też kwestia, że słuchałam to w wersji audiobook, więc nie miałam zbytnio czasu zastanowić się nad tym, jaką tam metaforą się posłużył autor i jak to mogę przemielić przez swoje doświadczenie. Wydaje mi się, że gdybym czytała to na papierze, to odebrałabym to jeszcze lepiej, ale i tak podobały mi się bardziej niż rzeczy, więc to jest takie unpopular opinion. No i sięgnęłam jeszcze po komiks. Uwaga, moi Państwo, komiks, więc kolejny podtytuł tego filmu to Zaczynam czytać komiksy. Znaczy kiedyś czytałam, ale dobra. <laughs> No, robimy clickbait. Nowa przyjaciółka to jest komiks skierowany głównie do młodszych odbiorców, ponieważ główna bohaterka jest w szóstej czy w siódmej klasie, czyli ma te 12 lat. I jest to dziewczyna, która nie ma przyjaciół, a znajduje notatnik, w którym to, co narysuje, powstaje do życia, więc troszeczkę taki zaczarowany ołówek, jeżeli chodzi o te stare kreskówki. Więc nasza Denny postanawia, że narysuje sobie przyjaciółkę. Fabularnie jest to właśnie takie lekkie i przyjemne, chociaż nie takie głupiutkie, związane z tą potrzebą bycia zauważonym, bycia lubianym, z tym, czy potrafimy być sobą, czy jednak chcemy kogoś udawać tylko po to, żeby komuś zaimponować. Wszystko jest poprowadzone jakby szybko, no jak to w komiksie, czasem mało logicznie, ale bardzo dowcipnie. Są gdzieś małe żarciki pomiędzy poszczególnymi chmurkami. Tak jak mówię, też mało logicznie, bo na pewno też byście się szybko przyzwyczaili, gdyby ze szkicownika wypadła wam sama głowa gadająca. Trochę obyczajówka, trochę fantastyka, trochę takie czarodziejki z księżyca, bo jest tutaj bardzo dużo fandomowych odniesień właśnie głównie do czegoś, co ma być czarodziejkami z księżyca. Jeżeli chodzi o samą kreskę, to średnio mi się podoba, bo ja jestem perfekcjonistką, a tutaj te ilustracje są dość proste, troszeczkę w stylu jakiegoś Gumballa, nie wiem, nigdy w życiu tego nie oglądałam, czy jakichś tam innych niezbyt pięknych kreskówek z Cartoon Network, ale za to bardzo podoba mi się paleta kolorów, bo wszystko jest utrzymane w takich różach, fioletach, błękitach. Ja lubię takie nowinki artystyczne, kolorystyczne, zwracam zawsze na to uwagę, więc jeżeli chodzi o paletę kolorów i ten dobór, to jestem bardzo, bardzo zadowolona. Także no. I to tyle udało mi się przeczytać w ostatnim czasie. I jak widzicie, były to głównie średniaczki, nic mnie jakoś tak wyjątkowo nie zachwyciło. Taki miesiąc, taki klimat. <laughs> Dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek. Pamiętajcie też, żeby obserwować Wybredną Marudę na Instagramie i na Facebooku, bo tam często daję Wam znać o różnych rzeczach, na które nie mam czasu tutaj na YouTube. Tam też czasem proszę Was o pomoc i tak dalej. Ja szykuję różne rzeczy, więc wiecie, trzeba być na czasie. Odsyłam Was również do innych filmików, które mogliście przegapić.
Oraz do tych, które będą w opisie, o których wspominałam podczas dzisiejszego wrap-upu. I ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się niebawem. Pa!